Cześć. Widzicie, gdzie jestem, nie? W tym samym miejscu, co byłem ostatnio. Trochę zarosło już. Niedługo się tu już nie dojdzie. Wiecie, jak to jest? Siedzę w domu, nie ma nic do roboty. Ja wiem, że tutaj już nic nie wyjdzie. Może sporadycznie jakieś gwoździe. Ale mówię, wypad jest wypad, także jadę. Wziąłem... Yy, woderów nie mam. <laughs> To wcale nie jest śmieszne. Woderów nie mam, bo są u teścia w garażu. Teścia nie ma, nie wiem, gdzie on jest. Yy, wziąłem Stefanka, porzucam Stefankiem. Tak, dla relaksu przyjechałem. Mówię, nagram odcinek. Co wyjdzie, to wyjdzie, może nie być nawet gwoździa. Ja się cieszę, jestem zadowolony, że mogę tu przyjechać. Jest fajnie, także zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału TamNaDnie. Bo nie wiadomo, co tam na dnie się skrywa jeszcze. Biorę się do roboty. Także pierwszy rzut. Obym nie miał żadnego zaczepu. Bo nie mam, mówię, nie mam woderów, nie mam kaloszy, będę najwyżej wchodził. Będę wchodził najwyżej. Nie no, lepiej, żebym nie wchodził. Także zobaczymy, co tu się jeszcze skrywa. Może nic. Czy pewnie nic nie będzie, ale może jakieś tam gwoździe chociaż wyjdą. Zobaczymy. O, ale powiem wam, że tutaj no jakieś przyłapanie tam było. Nie, ja tu muszę wejść, muszę tu wejść w woderach. Sorry, że to mówię to samo co przedtem. O, zobaczcie. Tego to tu, o, proszę bardzo, jakie szkło. Takich gwoździ z popiołu to tutaj będzie jeszcze. Ja pierniczę. No, gdzie się łapiesz, wiaderko? Biorę, no co. No ja tu już byłem tyle razy, nie? Dobra, to rzucam dalej. Hyc. Kolejna porcja gwoździ, jakichś drutów, prętów i innych pierdół, krętów. O, a tu jest coś od zegarka, tak? Widzicie, jaki fant?
Żeby to nie był tylko fant dnia. <laughs> Ale nie po to tu przyjechałem. Przyjechałem sobie po prostu porzucać. Po prostu porzucać. Bo wiecie, to jest tak wciągające, że po prostu no siedzisz w domu i myślisz, pojechałbym na magnes. No to wsiadam i jadę. Pojechałem jeszcze po, wiad- po wiadro. O, tam jest zaczep. Nie zaczep, tylko sygnał. Sygnał też być nie może. Przyłapanie tam jest, nawet bąble idą. Ale nie do wyciągnięcia pewnie w tej chwili. Chyba że to jest kamień jakiś. O, tu też się czepia. Może woda przepłukała coś, jak były te wysokie stany. O, proszę. Jakie przyłapanie tam było? O, widzicie? Tam coś jest. Kolejna porcja mega drobnicy. O, jest jakieś kółko duże. Jakiś większy pręt. To to kamień. Trawa zostaje. Co to jest? Jakieś coś od czegoś? No nieważne. Będzie drobnica. No to hyc. Artur, ja tu specjalnie przyjechałem, żebyś jeszcze bardziej ślinka ci leciała. <laughs> Oczywiście przejdę sobie tam później. Może tu. Zresztą tam to nie bardzo jest jak rzucać. No zobaczymy. Ale tu coś chce być. Chce coś być na bank. O, psa. No nie spodziewam się tu innych rzeczy dziś. Ale zobaczcie, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Widzicie tutaj? To się przyłapało ze złomem. Ale to się nie czepia magnesu. Czyżby mosiądz z zegarka? No nic. Znajdę to może. Tym razem w końcu coś grubszego, jakaś śruba z nakrętką. O, się trzyma. No poza tym sama drobnica gwoździ.
Teraz zobaczymy na drugą stronę. Może tam coś innego wyjdzie. Tylko ciężko będzie mi wyciągnąć przez te gałęzie. Tam gdzieś jest ta opona. Ktoś wrzucił oponę. O. Nie, jednak nie. Ale zobaczcie, z tamtej strony nie ma nic. Nawet gwoździa. Tam jeszcze... Nie, wy tego nie będziecie widzieć. Tam coś leży. Spróbuję w to wcelować. Taka rzecz, jakby nową ktoś wrzucił. O, tylko że teraz się zrobił mętna woda i ja tego nie widzę. O, ale czegoś, coś puknęło. Chyba że tak kamienie pukają. No niestety. Kamienie. Jakiś opór na magnesie mam. Coś się złapało. Oprócz takiej zieleninki. No powiem wam, że tam... O, żyłka była nawet. Eee, takie coś. Jakieś tam drobne rzeczy. Oraz większe gwoździe. To to nawet jak nie gwóźdź wygląda. Ale coś tam jest. Idę chyba tam w to drugie miejsce zobaczyć. Patrzcie, coś wam pokażę. Nawet sam tego nie widziałem. Widzicie wy to? Łańcuszek. Tak go, jak ściągałem tutaj, musiał być gdzieś zaczepiony. I tak go miałem na rękawiczce. No nie wierzę. Normalnie cienki łańcuszek. Heh. Czyli jednak opłacało się przyjechać. Komary już chlają. No nie mam pytań, nie? Albo kamień, albo mam jakieś większe przyłapanie. Bo nie mogę uciągnąć. Już jakąś chwilę z tym walczę. No mam nadzieję, że nie będę musiał wchodzić do wody.
Dobra. Wyszło. Czyli coś tam jest. Albo kamień. O, zobaczcie. Tu to samo. On się tak czepia kawałkami. Pozostaje tylko Reksiu i wodery, także ja tu jeszcze przyjadę. A dzisiaj to taki spontan. Jakieś śrubki, nakrętki, gwoździe i inna drobnica. Przeszedłem na drugą stronę. Byłem tam. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy mnie tu nie zjedzą komary. No ale zobaczymy. Rzucę parę razy i uciekam do domu. Tu wcześniej, jak żeśmy byli, to też nawychodziło fantów. O, tam na tamie się dwie butelki zatrzymały. Jedna i druga. Nie wejdę, bo nie mam jak. Nie mam możliwości technicznych. Następnym razem jak przyjadę, to je zabiorę. O ile jeszcze będą. Coś tam sobie bąbluje. Jest tak jakby coś, coś złapało, ale, ale nie wiem, nie widzę, nie jestem pewny. Muszę bardzo delikatnie. No mówiłem, że coś jest. Coś tam mamy. Szmacie obrośnięte. Heh, tylko co to jest? Tu jakiś pręt będzie. O, szmata z czymś. No i to coś. Zabieram. Do ostukania w domu. Dobra, moi kochani, taki szybki odcinek. Ja będę kończył. Lecę do domku. Podsumowania nie robię, bo widzicie, co jest. Trzeba jednak z Reksiem. Pozdrawiam Was wszystkich. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału TamNaDnie. No i do następnego. Hej, cześć.